Odi profanum vulgus, kościół czy kawiarnia, republika czy koni, wiec szewców czy armia. Naród, gmina, rodzina, uczelnia, czytelnia, wszystko chaos i zgroza i pustka śmiertelna. I w tym hucznym stuleciu tyrańskiej wspólnoty, wśród głupich wielkorządców i tępej hołoty, gdzie patos Elwiro zdyma mrówczą krzątaninę, gromadząc ludzkość w nudną, mieszczańską rodzinę, gdzie pustego kościoła krzykliwi papieże na gruzach Babilonu babilońskie wieże wznoszą pośród szwargotu wyszczekanych maszyn, a chciwa czerń szpieguje samotność serc naszych w tym wieku rozjątrzonym, wydętym, okrutnym. Przechodzę, mijam, milczę. Obcy, zimny, smutny.